Dobra, bicze. Najpierw gotujemy pyry. Let's go. W mundurkach. U- umyte oczywiście. Ja je przekroiłam na pół, bo były duże. Cebulę. Ja mam dwie. Nie wiem, czy nie będzie za mało. A, wystarczą. I nie wiem, jak je pokroić. Pokroję je w... W co pokrojecie? W pióra je pokroję, a co? Mięso mielone. Ja mam akurat wołowinę. To jest chyba około kilograma chyba jest. No, mi się wydaje. Nie wrzucę całej, bo yy, zacznie się gotować. Za chwilę dorzucę resztę. Tak będę to rzucać, aż po prostu wrzucę całe. Ziemniaków trochę soli. Z kartonu oczywiście. Chyba przesadziłam z tym mięsem. Zjedzą na kolację też. Uj. Ja je wyciągnę, ale poczekam, aż ostygną. Jednak nie chce mi się czekać. Trzeba je ugnieść. No, kiedyś był taki chyba przepis. Robili. Chociaż mogłam poczekać, aż ostygną. Ach. Można też z frytkami zrobić. Mogłam zrobić z frytkami. Trochę sera na każdego. I do piekarnika sto osiemdziesiąt, aż się upieką. Aż będą chrupiące. Cebula. Czosnek, dosyć sporo. Ja mam tutaj cztery, takie duże. Sól, pieprz czarny, trochę papryki słodkiej, trochę ogórka kiszonego. O, sam wleciał już. Sos y, tysiąca i jednej nocy. Ketchup z majonezem. Teraz ziemniaczki. Gorące. Mięso. Tak z, z boku rzucam. Jeszcze trochę sera. Trochę jalapeno czerwonego. Nie musi być, jak ktoś nie lubi ostrego. Trochę zielonego. I na koniec trochę majonezu tego ze sriraczy. Muszę Wam powiedzieć, że chyba to jest lepsze niż, niż z frytkami. Bardzo dobre. Także smacznego, miłego dnia.